Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Owego dnia, gdy zapadł wieczór, Jezus rzekł do swoich uczniów: przeprawmy się na drugą stronę. Zostawili więc tłum, a jego zabrali, tak jak był w łodzi. Także inne łodzie płynęły z nim. A nagle zerwał się gwałtowny wicher. Fale biły w łódź, także łódź już się napełniała wodą. On zaś spał w tyle łodzi na wezgłowiu. Zbudzili go i powiedzieli do niego: Nauczycielu, nic cię to nie obchodzi, że giniemy? On powstawszy, zgromił wicher i rzekł do jeziora: Milcz, ucisz się. Wicher się uspokoił i nastała głęboka cisza. Wtedy rzekł do nich: Czemu tak bojaźliwi jesteście? Jakże brak wam wiary? Oni zlękli się bardzo i mówili między sobą: Kim on jest właściwie, że nawet wicher i jezioro są mu posłuszne? Oto słowo Pańskie. Jedna scena, a dwie odmienne perspektywy. Perspektywa uczniów, perspektywa uczniów, którzy widzą, że wicher coraz silniejszy, fale coraz bardziej gwałtowne uderzają w łódź, a oni z przerażeniem wołają: giniemy. Można by powiedzieć, że to jest trochę obraz, obraz życia, obraz także wiary. Nie ma mowy o świętym spokoju dla wiary osobistej, dla wiary, którą wspólnota Kościoła niesie w sobie. Zapada wieczór i chciałoby się doświadczyć takiego ukojenia i spokoju, ale wieczór bardzo w różny sposób pokazuje naszą kondycję. Z jednej strony rzeczywiście może nieraz wieczór przynosi ukojenie, przynosi wytchnienie, może pojawiają się łzy, ale które dają ulgę.
A może wieczór jest pełen lęku, osamotnienia, frustracji, jakiegoś przerażenia. To jest nasza ludzka perspektywa. I perspektywa Jezusa, który jest w tym samym miejscu i w tej podstawowej, yy, podstawowej treści tej Ewangelii. Jest kimś, kto tak jak my potrzebuje ukojenia, odpoczynku, który jest zmęczony po całym dniu, bo przecież głosił, przed chwilą mówił Ewangelię, yy, mówił o ziarnku gorczycy, o ziarnie. Tłumy go słuchały, jest zmęczony, przeprawiają się na drugą stronę, wykorzystuje ten moment, żeby na chwilę po prostu zasnąć. Jezus potrzebuje jako człowiek ukojenia, wytchnienia, jakiegoś, jakiejś przerwy w tej aktywności. Ale dla Niego też ten wieczór ma inną perspektywę, bo przecież to On jest tym ziarnkiem gorczycy, czyli On jest tym słowem, które wydaje się jak ziarnko gorczycy takie rachityczne, takie niepewne. A jednak Jezus mówi, że z tego ziarna wyrośnie, wyrosną, wyrośnie drzewo, wyrosną krzewy, w którym inni będą się chronić. I dokładnie tego doświadczamy w tej dzisiejszej Ewangelii. To Jezus jest tym ziarnkiem gorczycy, którego fale ludzkiej niepewności, ludzkiego życia dotykają głęboko. Dotykają go dlatego, że naprawdę stał się człowiekiem. Wyszedł z tej swojej strefy komfortu i wszedł w te wszystkie niekomfortowe sytuacje, które powodują, że tak, a nie inaczej jakoś przeżywamy ten nasz wieczór. Wieczór, w którym jakoś próbujemy się rozliczyć z tym, co przeżywamy. I Jezusa to dotyka, ale jednocześnie w głębi jest słowem, czyli jest medytacją. Jezus jest medytacją. I każdy z nas potrzebuje takiego doświadczenia medytacji, żeby rzeczywiście skonfrontować się z najbardziej niespokojnymi myślami, uczuciami, z tym wszystkim, co w nas jest. Nie możemy od tego uciekać, bo to i tak na drugi dzień nas dopadnie. Nie da się nie zmierzyć ze sobą. I myślę, że szczególnie dzisiaj potrzebujemy takiego podejścia do życia medytacji, która jest gdzieś zejściem głęboko w siebie samego i też doświadczenie, doświadczenia tego niepokoju, która nam mówi o, o tej kruchości ziarna życia.
Że to nasze życie jest jak ziarnko gorczycy, które, które jest bardzo delikatne i które może jeden większy powiew zmieść, fala może zmyć. Wiemy, jak, jak śliska jest granica między tym, że mamy życie w ręku i tym, że jakaś ciężka fala może to nasze życie znieść. Jedną z intencji, w której się dzisiaj modliliśmy, za szesnastomiesięcznego Julka, który zmaga się z rakiem, z nowotworem. Czy nie za wcześnie? To jest dopiero maleńkie ziarnko. Ale Jezus jednocześnie w tej medytacji jest gdzieś głębiej niż tylko w tej warstwie, jak to protestancki teolog Paul Tillich mówił, odwaga bycia. Medytacja to jest właśnie odwaga bycia. Jestem ze swoimi myślami, jestem ze swoimi uczuciami, z tymi także najtrudniejszymi. I odwaga bycia to jest odwaga uświadomienia sobie, że nie do końca jestem, że to może życie jest bardzo kruche. Ale Jezus jest słowem, które daje, jak Jezus mówił to w Ewangelii, która w tym poprzedzała tą dzisiejszą, bo to rzeczywiście to jest scena, która następuje po tej mowie o ziarnku gorczycy. Jezus mówi, że w tym, w tym ziarnie, z tego ziarna wytryśnie ufność. Jezus pokazuje nam w sobie ten najgłębszy, głębszy wyraz medytacji, która jest nie tylko medytacją nad kondycją człowieka, nie jest tylko taką naturalną medytacją, taką medytacją, w której uświadamiam sobie, że nie jestem, tak jak to mówią, jak pokazują te medytacje Bliskiego Wschodu, ale także taka naturalna medytacja, w której jesteśmy uczciwi do bólu ze sobą, ze swoim życiem. Ale Jezus pokazuje ten głębszy wymiar medytacji, że to Słowo jest osobą, On jest osobą, osobą, która jest w relacji z Ojcem. I dlatego Jezus zasypia, ale to nie jest ucieczka w sen, ale to jest ufność, która pozwala odpocząć. Jezus jest personifikacją Psalmu sto trzydziestego pierwszego. Panie, moje serce się nie pyszni i oczy moje nie są wyniosłe. Nie gonię za tym, co wielkie, ale co przerasta moje siły. Przeciwnie, wprowadziłem ład i spokój do mojej duszy. Jak niemowlę u swej matki, jak niemowlę, tak jest we mnie moja dusza. W tej podstawowej warstwie człowieczeństwa Jezusa te fale uderzają i ten wicher jest i ta łódź napełnia się wodą. I Jezus jest w tym doświadczeniu.
Ale jednocześnie jest gdzieś głębiej, jest w ufności. On można powiedzieć, że już dopłynął na drugi brzeg, na który my chcemy dopłynąć. Na stronę ufności. On już jest po tamtej stronie. I dlatego też mówi do uczniów, do uczniów mówi, wypominając im, czemu tak bojaźliwi jesteście i czemu wam brak wiary. Ale Jezus w tym zaprasza ich do tego, żeby weszli w medytację tego słowa, które przed chwilą usłyszeli, bo przecież to oni byli w pierwszym rzędzie słuchaczy Jezusa, którzy słyszeli o tym ziarnku gorczycy, że z kruchości wyrasta siła i wyrasta ufność. I Jezus zaprasza ich do, do takiej głębszej, głębszej modlitwy, która jest nieustanną medytacją. Nie każdy rodzaj religijności przynosi ukojenie i ciszę utkaną z nadziei. Medytacja jest wymagającym się przedzieraniem przez te swoje różne trudne doświadczenia, po to, żeby dotrzeć właśnie do obecności. Bo to, o czym Jezus mówi, to nie jest tylko harmonia z samym sobą, chociaż można powiedzieć, że ta dzisiejsza Ewangelia pokazuje też pewną harmonię Jezusa, który słyszeliśmy w drugim czytaniu, oto wszystko czynię nowe. Bo my zatraciliśmy tą pewną harmonię, nie jesteśmy w harmonii, w harmonii ze stworzeniem, dlatego ono jest często naszym przeciwnikiem. Albo my jesteśmy przeciwnikiem dla, dla przyrody, dla, dla, dla tego otoczenia. To my jesteśmy przeciwnikiem, który niszczy tą harmonię. Zamiast służyć, jak pisze papież Franciszek w encyklice Laudato Si, zamiast służyć stworzeniu, to nadużywamy władzy, którą mamy jako korona stworzenia. Że nie, nie pielęgnujemy tej natury, ale ją niszczymy. I dlatego też nie ma tej harmonii, bo nie mamy tej harmonii ze sobą i nie mamy tej harmonii z otoczeniem. Jezus jest w harmonii ze sobą, jest w harmonii z Bogiem, jest w harmonii z wszystkim, co w nim jest najgłębsze, z pragnieniami, potrzebami, ale przede wszystkim jest właśnie relacyjny. Harmonia polega na relacjach. To nie jest tylko harmonia właśnie taka, że jestem odizolowany od innych, dlatego doświadczam harmonii. Nie, prawdziwa harmonia odbudowywuje relacje z każdym i z całym stworzeniem. I Jezus, który ucisza tą burzę, ucisza ten wicher i te fale, dlatego że On jest w harmonii.
Dlatego ma w sobie tą moc, bo jest w harmonii ze sobą, czyli z tym, że jest synem. Że jest synem, a syn oznacza, że jest dzieckiem, czyli to jest kontakt z ufnością. On jest w ufności, on zamieszkuje w ufności i to pozwala mu zachować pewną harmonię. My pewnie raczej nie mamy takiego wpływu, żeby y, uciszać y, groźny wiatr, burzę i fale. Ale możemy właśnie zejść głęboko do siebie, do tej, tej ufności w Bogu, do tej obecności, która pozwala nam zachować nie święty spokój, ale pewien pokój, w którym jest pewna bojaźń, ale jest przede wszystkim miłość, która pozwala przepłynąć na ten drugi brzeg, na tą właściwą stronę jeziora, w kierunku nadziei, o której ojciec Joachim Badeni, który sam już nieżyjący, który medytował, który medytował, który na początku był bardzo mocno za, za, w jednym momencie swojego życia był bardzo zafascynowany medytacją dalekowschodnią, zenem i który wiele tekstów o medytacji napisał, ale który pisze, pisze w takim tekście Widzący widzą dalej, pisze, że medytacja prowadzi do obecności, która będzie miała cechy ogromu, pełni niewyrażalnej, wyzwalającej światłości, nieokreślonej, ale zarazem nieskończenie osobistej, nawet zwykłych ludzkich drobiazgach szarej codzienności. Wszędzie, zawsze będzie to jednak ktoś, osoba, a nie stan psychologiczny, emocjonalny. Spotkanie, a nie bezosobowe trwanie. Milczenie, ale w dialogu osób niewyrażalnych. Będzie to nie gest przekazania stanu oświecenia, tajemniczego i jedynie rzeczywistego dna wszechrzeczy, ale dar osoby przekazanej tchnieniem, powiewem miłości, przekształcającej natchnionego tym darem w kolejny dar. To nie będzie stan oświecenia, stan tajemniczego, rzeczywistego dna wszechrzeczy, ale coś więcej. Doświadczenie obecności. I to do tego Jezus zaprasza uczniów, ale także im to daje. To jest blisko nich. I myślę, że no właśnie każdy nasz dzień jest zaproszeniem do takiej medytacji, aby zmierzyć się, żeby zmierzyć się z tym, co nie daje nam wytchnienia, a jednocześnie złapać oddech. Złapać oddech w obecności. I może na koniec jeszcze wiersz Anny Kamieńskiej, Brzeg.
Potrzebna mi jeszcze trudniejsza jasność, ciemność jeszcze trudniejsza. Znowu stoję u progu z milczeniem, co krzyczy bez głosu. Czas w ciemności dojrzewa, nim blaskiem spadnie. Słowo nie może być celem, sens rzeczy jest poza nim. Znowu stoję na brzegu, noc mnie z głową nakrywa, wielkie światło z głębin wypływa, most buduje dla niemożliwości.